Witajcie kochani, nazywam się Toma. Część z Was może widziała e, mnie już na kanale Andiego, Zigiego oraz Agnieszki. Prowadzę kanał oraz stronę internetową Droga do Boga w Tobie, gdzie mówię o takich rzeczach, które są związane z duchowością, przebudzeniem duchowym, uzdrawianiem, przemianą świadomości. Tak więc takimi rzeczami się zajmuję. I miałem już okazję parę razy rozmawiać z Agnieszką, której bardzo serdecznie z serca całego dziękuję za możliwość tutaj dla Was przeczytania jednej z książek. Chciałoby się powiedzieć mojej książki, ale nie do końca jest to prawda. Tutaj za mną są, są Karkonosze, jest teraz luty, jest taka przecudna pogoda, jesteśmy na szczycie Szrenicy, zaraz obok schroniska. I chciałem dla Was dzisiaj właśnie tutaj w tym miejscu przeczytać przekazy, które dostałem, które są wydane w formie książki. Pokażę Wam okładkę. Książka w twardej oprawie, ale ze względu na to, że jesteśmy na szczycie góry to i trochę tych rzeczy było do zabrania, to mam ze sobą ją w formie e-booka. Linki do książki w razie czego znajdziecie w opisie filmu. To jest książka z przekazami, przesłanie Mistrzyń Marii oraz Marii Magdaleny, ponieważ dostaję od nich przekazy. Chciałoby się rzec, że to jest książka napisana przeze mnie. Nic takiego. <laughs> Ona przeze mnie przeszła, ale nawet nie sama książka, co przekazy, które zostały przepisane i transkrybowane przez wolontariuszy oraz Anię Waligórską, która ten projekt powstawania książki koordynowała, której z serca dziękuję. Tak więc można powiedzieć, że są to przekazy od Jaźni i książka powstała, jest dziełem Jaźni, bo to nie jest jakby... Ja nawet w zasadzie nie planowałem książki. Ja po prostu dostałem przekazy, które są nagrane w formie wideo czy audio, znajdziecie je u mnie na kanale Droga do Boga. Te przekazy po prostu Jaźń stwierdziła, że trzeba je wydać w formie książki, bo są potrzebne. O przebaczaniu. To jest przekaz Marii Magdaleny. Będę starał się jeszcze troszeczkę może ten przekaz wyjaśnić, tak więc w trakcie będę go trochę jakby uzupełniał czy rozbudowywał, po to, żeby był on łatwiejszy w odbiorze, łatwiejszy w zrozumieniu. Jest naprawdę zimno, jest minus chyba dziesięć czy minus osiem. Generalnie może Wam pokażę jeszcze parę widoczków, jest po prostu <laughs> fenomenalnie tutaj. Polska jest cudna, chociaż Twój kraj, w którym mieszkasz. Wiem, że też Polonia ogląda kanały. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie z pięknej Polski. Moi drodzy święci oraz umiłowani przyjaciele, moja przenajświętsza rodzino. Przebaczenie, czyli przeoczanie. Przeoczanie czegoś, czego nie widzisz lub nie chcesz już widzieć. I zobaczcie, że my sobie myślimy o tym, że przebaczyć oznacza, że ktoś mi zrobi jakąś krzywdę. Mówię tak, takie typowo ludzkie myślenie. Ktoś mi zrobi jakąś krzywdę i ja mu przebaczyć. W sumie dlaczego mam mi przebaczyć, skoro on mi zrobi jakąś krzywdę? W języku polskim przebaczyć Baczyć znaczy patrzeć. Czyli przebaczenie jest przeoczeniem czegoś. Zobaczcie, jaki polski język jest piękny i głęboko mistyczny. Jest jeszcze takie jedno słów, słówko, które tutaj wrzucę. Zło to.
Dlaczego to przeaczasz? Ponieważ decydujesz się zacząć wybierać inaczej.
Będę robił też pauzy, troszeczkę tak, żeby wejść do środka, bo to nie jest, kochani, tekst, przez który trzeba przebiec tak sprintem, tu, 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 bo znajdziesz tutaj coś ciekawego intelektualnie. To jest przekaz głęboko mistyczny, głęboko duchowy. Głęboka duchowość, kochani, ma to do siebie, że ją trzeba przyjąć, że trzeba się zacząć przyglądać, ona coś porusza wewnątrz, ona coś dotyka. Tak więc, żeby to było dla ciebie owocne, ten czas, który teraz spędzisz, zapraszam serdecznie do tego, żeby chwil do siebie w oddech, poczuć siebie, poczuć, jak się czujesz i w szczególności, jeżeli ten temat przebaczenia, przeoczenia jest ci potrzebny, to pozwól, żeby te słowa zabrały cię w podróż. Daj się zabrać na małą wędrówkę po pięknej krainie zwanej Królestwem <laughs> Pokoju Niebiańskiego, w której może ci się wydaje, że nie jesteś, ale po to jest ten przekaz, żeby ci się przestało wydawać, że nie jesteś w tym pokoju, żebyś go odnalazł, żebyś do niego powrócił.
Co wybierasz inaczej? Swoje życie wybierasz inaczej i ustanawiasz je w zupełnie innym miejscu, niż myślałeś, że jest ono do tej pory. Wcześniej myślałeś, że twoje życie jest zdefiniowane przez konflikty międzyludzkie, konflikty w twoim ciele, konflikty na świecie.
Od teraz, od przebaczenia zaczynasz dostrzegać, że twoje życie tak naprawdę znajduje się w zupełnie innym miejscu. Twoje życie jest święte, jest nieśmiertelne. Więc zobacz, to jest taka ciekawostka, że jak komuś nie przebaczysz czegoś, to zagęszczasz swoje wibracje, zagęszczasz siebie, opadasz w dół. I tak długo jak nie przebaczysz, nie będziesz w, po- w pokoju królestwa. I teraz wiem, że to się wydaje trochę bez sensu. Toma, dlaczego ja mam przebaczyć, nie wiem, globalistom, czy komuś, jakiejś firmie, która oszukuje miliony ludzi, czy cokolwiek robi niezbyt przyjemnego. Dlatego przebaczenie jest sugerowane. Podkreślę te przekazy, to nie jest to jedyna możliwa droga, tylko to są sugestie i wskazówki na drodze duchowej. Chciałbym to podkreślić. Jeżeli ty zagęszczasz się, że o, ten jest winny, ten jest zły, tamten jest zły, ten mnie skrzywdził, tamta mnie skrzywdziła, to to, co się dzieje z tobą, twoje wibracje opadają, ty się zagęszczasz, ty wchodzisz w świat bólu. I teraz przebaczenie jest wyskoczeniem z tego do tego miejsca, gdzie jesteś tak naprawdę jako dusza, jako świadomość, czyli do świętości. To jest twój prawdziwy dom. Jeżeli chcesz przebaczać, to będziesz patrzył na wszystko inaczej. A będziesz patrzył inaczej, ponieważ możesz. I tu jest klucz. A możesz patrzeć inaczej, ponieważ chcesz. Dlaczego chcesz? Bo po co się więcej męczyć? I to jest właśnie klucz.
Po co więcej się kłócić z ludźmi, kiedy najwyższa pora, najwyższa pora zakończyć te wszystkie teatrzyki kukiełkowe, w których niepotrzebnie, niepotrzebnie atakujecie się wzajemnie i donikąd to nie prowadzi. Kochani, czy tak dosłownie nie jest? Kiedy te walki, konflikty międzyludzkie się skończą? Kiedy ktoś zbuduje taką broń, że wszystkich tych cudzysłów złych zniszczy i pozabija? Nie, bo wtedy on będzie tym złym, głównym, nowym i jego trzeba będzie też wyeliminować. Kochani, konflikty nie prowadzą do zakończenia konfliktów. Przebaczenie prowadzi do zakończenia konfliktów. To jest taki, taka kwantowa, można powiedzieć, czarna dziura, która całą tą ciemność zamienia w nicość. Jeżeli ty zechcesz w swoim życiu zastosować to, to w twoim życiu, podkreślę, w twoim życiu to będzie działać. Dookoła ciebie sobie, niech ludzie sobie tych zasad nie stosują. To jest ich sprawa. Ale jeżeli ty w to wejdziesz, jeżeli ty, cudzysłów, zaryzykujesz egotyczne energie, które gdzieś może mieszkają w tobie czy w, w otoczeniu i stwierdzisz, hmm, no te, te wszystkie konflikty, do kubła z nimi, ja chcę światła. Jedyne, co robią konflikty, to stwarzają kontekst, w którym cud i pojednanie mają sens. Dlaczego cuda i pojednanie są niezbędne? Ponieważ wcześniej były konflikty, ale bez konfliktów pojednanie nie ma sensu i przebaczenie również. Zobacz, jakie to jest ciekawe. Gdyby nie było konfliktów międzyludzkich na świecie, to jest, przebaczenie nie ma sensu. To więc e, przebaczenie, kochani, jest etapem. To jest etap rozwoju świadomości. To nie jest e, cel, stan docelowy, bo stan docelowy to jest stan, w którym nie ma komu czego przebaczać i wszystko już jest pojednane. Ale przebaczenie jest fajnym i potrzebnym bardzo często takim krokiem, przystankiem. Przebaczenie. Idziemy dalej. Tak więc, jeżeli przyjmiesz, przyjmiesz przebaczającą perspektywę jako bazę dla swojego życia, czyli zaczniesz patrzeć na wszystko jak na świętość, może się okazać, że nie ma komu czego przebaczać. No właśnie. Domyślnie po prostu jesteś miłującą obecnością dla wszystkiego, absolutnie wszystkiego, dla najdrobniejszej nawet sprawy i nie ma dla ciebie nic błahego, ale również nic istotnego. Nie uciekasz, bo nie ma przed czym, bo wszystko jest w porządku i to jest ta perspektywa, z której nie warto już wychodzić. Jak jesteś naprawdę na wysokich wibracjach, to po prostu całe życie jawi ci się jako idealne, cokolwiek by się nie działo. I gwarantuję ci, że spora <laughs> część konfliktów i dramatów, które działy się wcześniej na niższych poziomach wibracji, po prostu się nie dzieje. Ich po prostu nie ma. Tylko ich nie ma nie dlatego, bo ty stwierdzasz, że ej, ja chcę być, żyć bez konfliktów, tylko dlatego właśnie, że ty przebaczasz to, co się wydarzyło do tej pory. I tu jest, kochani, klucz.
Nie musisz uciekać z tej perspektywy wyniesionej z powrotem do świata ataku, ponieważ po co się męczyć? Owszem, przez chwilę będziecie grać ze sobą w taką grę, w której raz atakuję, raz nie, raz przebaczam i puszczam, innego razu chcę się zagęścić i chcę mieć rację. Po co ci ta racja, skoro możesz mieć Boga i wszystko razem z Nim? Racja na poziomie formy, racja na poziomie materii to nie jest prawdziwa racja. Zobaczcie, jak często my myślimy, że mamy rację, że o, ja mam rację, bo tutaj ktoś mnie skrzywdził. I co ta racja, do czego ona prowadzi? Czy ona cokolwiek rozwiązuje, czy ona jest tylko po prostu kolejnym, kolejną kłodą, kolejną przeszkodą? Kochani, jeżeli ktoś się znalazł w sytuacji konfliktowej, no to sorry, no po prostu coś, coś zawołało a to, coś może się pojednać. Nie w momencie, jak ustąpisz i powiesz, że wszyscy mają prawo po tobie jeździć i oni mają rację. Racja jest wyżej. Czyli tutaj nie chodzi, kochani, o to, że o, ja mam przebaczyć, znaczy mam się stać podnóżkiem świata. Nic z tych rzeczy. Racja jest wyżej. Prawda jest wyżej. Czy innymi słowy, cały konflikt, w całości ta sytuacja nie ma sensu. Jak tylko przyjmujesz tę perspektywę, ale prawdziwie ją przyjmujesz, to twoje myśli i uczynki stają się inne. Zaczynasz inaczej kreować, zaczynasz inaczej na to patrzeć. Jeżeli chodzisz z ciężkim konfliktem, to no właśnie, twoje myśli i uczynki nie są już napełnione atakiem, nienawiścią, chęcią pokazania tym drugim i chęcią przede wszystkim zwyciężania. Chodzi nam o jednanie ludzi mistrzom niebowstąpionym, jednanie dusz, a nie rozróżnianie ich i tworzenie niepotrzebnych konfliktów. Jesteśmy, kochani, na najgłębszym poziomie tą samą istotą, wszyscy razem. Tak więc jednanie się jest w interesie nas wszystkim, czyli jedni, ale ego, czyli to złudzenie, no ma inne zupełnie interesy. Konflikty najwyraźniej już wam się przejadły, skoro prosicie o to przesłanie i skoro chcecie trenować się w integrowaniu ich w swoim codziennym życiu, które bynajmniej nie jest zwykłym życiem, lecz jest życiem samego Stwórcy. Kochamy was. Mam szczerą nadzieję, że ten fragment książki Przesłania Mistrzyń Marii i Marii Magdaleny podobał się Tobie. Jeżeli jesteś zainteresowany książką, to możesz zamówić ją przez wydawnictwo Indigo Book. Link do zamówienia jest poniżej, a jeżeli chciałbyś mieć ją w formie e-booka na swoim czytniku, to również link znajduje się w opisie. Życzę Wam wszystkim pięknego, radosnego czasu, gdziekolwiek jesteście na planecie Ziemia i wszystkiego dobrego. Pozdrawiam Was.